Cześć! Właśnie jestem na Epitrails i stwierdziłem, że wiele z Was, nawet tych z Trójmiasta, może nie wiedzieć o takiej fajnej miejscówce. Epitrails to jest miejscówka w Gdyni. Gdynia, Sopot, dokładnie ulica Sopocka w Gdyni. Tutaj się to znajduje. Link do tej lokalizacji będziecie mieć w opisie filmu. No i co? Zaraz pokażę Wam, jak tutaj dostać się na górę, którymi trasami zjeżdżać i jak w ogóle prezentuje się ta miejscówka. Także zapraszam do oglądania. I tak, na górę możecie się przemieścić albo tym podjazdem, albo tam jest podejście, które zaraz Wam pokażę. Ja wybieram podjazd, bo mnie łydy pieko. No i co? Może coś pogadam, powiem Wam, jak spędziłem ekscytująco ten dzisiejszy dzień, ale bowiem byłem na spotkaniu wraz z kamerą i panem Marcinem Przątką. Jest to organizator obozów Tucamp, na które jeżdżę, uczęszczam, jestem tam instruktorem, na które Was oczywiście serdecznie zapraszam. Są one na początku czerwca, tucamp kropka p l, jak się nie mylę. No i robiliśmy bardzo fajne poradniczki. Na razie udało się zlepić tylko dwa filmy, ale jak zobaczyłem materiały tylko z tych dwóch filmów, ludzie, no strasznie się jaram. Spodziewajcie się całej serii gdzieś w okolicach czerwca. Myślę, że wiedza tam będzie taka mega skondensowana i bardzo kompletna. Ogólnie kierowane to będzie raczej dla takich osób początkujących, średnio zaawansowanych. Także już zapraszam Was do oglądania. Początek czerwca. Będą super poradniki. Właśnie jesteśmy na Epitrailsach. Trasa Natural. No i co? No przyznam, jedna z moich ulubionych w Trójmieście, bo bardzo łączy taką techniczną stronę z tym, że wcale tutaj nie ma zbyt wiele jakichś takich mocnych feature'ów, nie? Zobaczcie, bandka, bandka, same takie naturalne przeszkody, oczywiście zgodnie z nazwą. Kolejna trasa to Schladming. Nie chciałbym skłamać, ale wydaje mi się, że jest ona najcięższa w ogóle chyba na całym Pomorzu. No ma dużo takich, jak sami widzicie, dohamowań. Ciasne są te bandy. Trzeba się naprawdę pilnować, poszerzać te zakręty. No, jest to naprawdę fajna trasa, w szczególności jak chcecie popracować nad swoją Techniką, wyczuciem tych band, no one naprawdę wymuszają dużo rzeczy, dużo tego, tego wcześniejszego składania się w bandę, szybkiego reagowania. No tutaj trzeba umieć po prostu pewne rzeczy. Schladming jest trudny technicznie, ale trasa, na którą teraz jedziemy, Black Mamba, to jest już troszeczkę coś innego. Tutaj na niej mamy już większe feature'y. Są gapy, są naprawdę ciasne technicznie rzeczy. Na przykład ten gap, hop, i trzeba go o, idealnie do górnej linii wjechać. Tu dobrze się odbić. To jest to naprawdę ciężka trasa. Hop, hop, do góry, no i na dole takie gapy, hop, i jesteśmy na dole. I co to w ogóle jest za miejscówka? Jest to miejscówka zbudowana przez Bartka Korala i Czarnego, głównie, z tego co wiem. I co tutaj się znajduje? Są tutaj mega zjazdowe trasy. No właśnie, zjazdowe. A jesteśmy na Pomorzu, a mają naprawdę taki charakter e, mocno podobny do górskiego. Przed Państwem trasa Champery. Trasa, która kiedyś bardzo mnie wkurzała, a co tam? Dalej to robi. Dlaczego? Bo jest dużo takich dohamowań do zera bez konkretniejszego powodu. I kiedyś byłem na nią po prostu zły, aż nie pojechałem na prawdziwe Champery do finale Ligure. I tam zrozumiałem, o co chodziło autorom. A chodziło o to, że tamta oryginalna Champery w finale Ligure faktycznie też taka jest. W tym momencie wjeżdżamy na trasę Kouty. Co bardziej rozgarnięci pewnie poznają, że jest to odwołanie do pewnego czeskiego bike parku. No i co można o niej powiedzieć? Jest to, jak mi się wydaje, najpopularniejsza trasa na całym Epitrails. Wnioskuję to po tym, że zawsze moi znajomi, jak jedziemy na Epi, to chcą tylko nią jeździć. Więc cóż, nie dziwię się, na pewno nie jest zła. Też ją lubię, choć chyba inne bardziej mi przypadają do gustu. Tak na pewno ta jest bardzo fajna. Tutaj mijamy traskę, którą przed chwilą jechaliśmy. Tutaj jest ten główny taki wjazd. No i Trasa Natural, a podejście, o którym mówiłem wcześniej, jest o dokładnie w tym miejscu. Więc schodzimy z roweru. Tutaj można sobie dreptać pod górę. No chyba najszybsza droga. Z tego centrum jak trafić na trasę Leogang. Jak widzicie, muszę zawrócić i kierować się tą ścieżką. Jadę nią cały czas prosto, aż po prawej stronie nie wyrośnie mi wjazd w trasę na takie wzgórze. I kierujemy się tą ścieżką aż po prawej. Proszę bardzo, nie wyrośnie nam taka oto podjazdówka, a na końcu podjazdówki jest leżąca brzoza. A zamiast bohatersko wspinać się przez brzozę, jest objazdówka po prawej tędy. Stąd zaczyna się traska. No i jesteśmy. Trasa Leogang. Najdłuższa i najszybsza zarazem w obrębie wszystkich tych tras. Zaczyna się, jak widzicie, takimi skoczkami, płaską bandą, kilka pompek. No i co? Trzeba się tutaj mocno wbijać, pompować. Stąd się tutaj głównie bierze prędkość. Tutaj jest nowość, fajny skok. Bardzo, bardzo go lubię. I hop, tutaj kilka mocnych korb. I trzymamy. Hopsa, sa. Hopka. No i zbliżamy się powoli do końca. O! I jesteśmy. No jak na trójmiejskie warunki naprawdę uważam, że jest to ewenement. I tak jak na tamtej górce mamy start wszystkich tras zjazdowych, no oprócz Leogangu, czyli tam są Kouty, Natural, Schladming i tak dalej. Tak, w tym miejscu zaczyna się, chyba można tak nazwać, jedna trasa flow, czyli bobsleigh. I ma ona bardzo fajne, duże bandki. Nie wiem, czy teraz całą ją objedziemy, z tego powodu, że podobno w połowie obaliło się drzewo. Ale właśnie to oba- obadamy. I tutaj trzeba uważać. No, gdzieś tu jest podobno, o, no właśnie, drzewo. Ale jedziemy dalej. Znowu bandka, bandka, hops, do góry. No i tak wygląda trasa bobsleigh. No ale w sumie nie polecam teraz jeździć, bo jak widzieliście, no to drzewo leży w połowie bandy, więc <laughs> można się zdziwić. A na powrocie do auta fajny challenge'ik dla was, to zostawiam dla ekipy trójmiejskiej. Bunny hop. Jeśli też wam się uda przeskoczyć, podsyłajcie, wrzucajcie na relacje i oznaczcie mnie.
Na pewno wyróżnię, że mamy takich fajnych riderów w Trójmieście. No i co? Dzięki za oglądanie. Za mną Epitrails.